Rin dorastała w tej samej rezydencji co jej przodkowie, w Yamaoka Estate. Posiadłość została zakupiona przez pierwszego z rodu, rozbitka, który przybył z odległej popielnej wyspy. Został on wyrzucony przez morze zaraz kiedy polityczne napięcia roznieciły płomienie wojny w Japonii. Protoplasta rodu dołączył do bitwy i pokazał przeciwnikom, czym jest piekło na ziemi. Nikt nie mógł równać się z furią jego katany, co w końcu wyniosło go do statusu legendy. Mówiło się, że jego piekielna maska nawiedzała sny wszystkich, co mieli szczęście zobaczyć go na polu bitwy i ujść z życiem. Jego sława stała się jeszcze większa, gdy przelał krew po obu stronach konfliktu. Ze sławą przyszło też i bogactwo, które wykorzystał, by kupić włości ziemskie i rozpocząć swoją legendę. Ziemia była przekazywana z pokolenia na pokolenie, z czego każde dokładało kolejne chwalebne historie rodu Yamaoka. W końcu dziedzictwo trafiło w ręce ojca Rin, człowieka, który czuł wielką presję wszystkich wielkich przodków i brzemię kontynuowania spuścizny rodu. Nigdy jednak nie czuł się tego godzien. Kiedy Rin się urodziła, podjął decyzję, że musi ona wieść prym tak w szkole, jak i w walce mieczem, jak jej przodkowie. Ojciec Rin był dla niej surowy. Przecież musiała iść w ślady wielkich Yamaoka. Musiała być godna nosić rodowe nazwisko. Ojciec Rin był tradycjonalistą, więc Rin dorastała w rodzinnej rezydencji Yamaoka, która już nie przypominała niestety tej z lat świetności rodu. Jej matka była przeciwieństwem ojca. Była opiekuńcza i miła. Kochała Rin całym sercem i dawała jej poczucie bezpieczeństwa. Rin w całej posiadłości miała jedno miejsce, w którym czuła się dobrze. Były to ogrody przy rezydencji, które zakwitały na wiśniowo-różowy kolor. Rin spędzała tam z matką cały swój wolny czas. Pomimo miłości, jaką dawała jej matka, Rin czuła stres i gniew ciągle narastający w jej ojcu. Rin siedzi przy swoim szkolnym biurku i drży na myśl o końcu zajęć. Nie dlatego, że tak lubi spędzać czas w szkole, czy że nie chce wracać do domu, ale przez to, że po lekcjach ma zajęcia kendo, których tak nienawidzi. Ale ojciec zmusza ją do nich. Ojciec wymaga od niej, by kształciła się w drodze miecza i żeby była w tym najlepsza, by nie przynieść wstydu przodkom. Jesteś Yamaoka, mówi. Wywodzimy się z wielkiego rodu samurajów. Nie przynieś mi wstydu, przypomina jej codziennie.
Codziennie też chłopaki z zajęć kendo wyśmiewają się z niej i prowokują. Mówią, że nie ma po co tam przychodzić, że powinna nosić kij od miotły, a nie shinai. Jedyne co może zrobić, to ignorować ich zaczepki. Może jeśli byłabym lepsza w katanie, to ojciec poczułby się lepiej, myślała. Nie był sobą ostatnimi czasy. Ciągle podenerwowany i zły. Kiedy nie był podenerwowany, to zamykał się w sobie i chodził po posesji, majacząc do siebie. Rin czuła się bezradna, tak samo jak jej matka. Nie wiedziały, jak mają mu pomóc, mimo że bardzo się starały. Nie wiedziały, co się dzieje, ale on był zbyt dumny, by prosić o pomoc. Rin nie chciała dokładać ojcu zmartwień, więc nie wspominała o swojej niechęci do kendo i posłusznie chodziła na zajęcia. Może kiedyś uda mi się to polubić, pomyślała. Szkolny dzień dobiegł końca i przyszedł czas na zajęcia. Rin czuje, że jej wiotkie ciało załamie się pod ciężarem zbroi, którą musiała na siebie włożyć. Powiedziano jej, że jest to taka sama zbroja, jak nosili jej przodkowie i powinna czuć się dumę. Rin wyszła naprzeciw swojego przeciwnika, trzymając bambusowe shinai i myśli tylko o tym, żeby to wszystko się już skończyło. Jej przeciwnik ją obraża. Opowiada o stłuczonym oknie w szatni i że powinna zabrać miotłę i to posprzątać. Sprzątaczka Yamaoka, sprzątaczka Yamaoka, zaczyna powtarzać i się śmiać. Rin stara się go ignorować, ale on wymyśla kolejne wyzwiska i nadal się śmieje. Nagle Rin czuje gorąco podchodzące do jej twarzy. Potem strumień myśli, jakby nie jej. Wyobraża sobie siebie zadającą cios shinai. Cios shinai w szyję, który łamie się i przebija go. Drzazgi przebijające gardło. Potem jeszcze wiele kolejnych uderzeń w krwawiące ciało chłopaka. Dochodzi do siebie. Skąd te myśli? To do mnie niepodobne. Rin chwyta mocniej shinai, ustawia się w kierunku przeciwnika i nagle czuje coś w środku, coś jakby budziło się, coś czego nigdy wcześniej nie czuła. Smok w jej sercu. Spojrzała jeszcze raz na drwiącego przeciwnika i z prędkością myśli wyskoczyła w jego kierunku, zadając precyzyjne uderzenie w głowę. Nawet nie drgnął. Upokorzony opuścił wzrok. Inny chłopak szeroko otworzył oczy, nie wierząc w to, co właśnie się stało. Przegrany przeciwnik wymamrotał cicho słowa. Może faktycznie jesteś Yamaoka?
Rin niechętnie to przyznaje, ale czuła się wspaniale, wygrywając. Może nawet nie chodziło o wygraną, ale pokonanie drugiego człowieka. Pokonać człowieka? Pomyślała. Skąd u mnie te myśli? To przecież nie ja. Ja taka nie jestem. Stała ja w osłupieniu. Rin nie wiedziała, skąd się wzięła ta siła. To coś, co się w niej obudziło i pozwoliło pokonać wroga. Nie raz, nie dwa, ale trzy razy pod rząd. Już nikt się z niej nie śmieje. Wszyscy na sali zastygli, patrząc na jej pojedynek. Chłopiec nie wiedział, co o tym myśleć, tak jak i reszta. Patrzyli na nią i wiedzieli, coś się zmieniło w sprzątaczce Yamaoka. Dziś się w niej coś obudziło, smok w sercu, który prowadzi ją na drogę wojownika. Rin się to podoba. Podoba się, kiedy traktują ją poważnie, z szacunkiem. Przez krótką chwilę wyobraża sobie siebie stojącą obok wielkiego Renjio Yamaoka i jego syna Kazana. Dwie postacie, o których ojciec ciągle jej opowiada, wychwalając ich waleczność i niezrównany hart ducha. Byli największymi z rodu, uosobieniem ducha w rodziny Yamaoka. Coś ścisnęło ją w sercu. Smok wzdrygnął. Wtedy zrozumiała. Smok. To przebudzenie się w niej więzów krwi z przodkami. Miałaś tylko szczęście. Zobaczymy, ile ci go jeszcze zostało, powiedział jeden z chłopców, krążąc dookoła niej razem z kolegami. Zaczęli znowu wyzywać ją, kpić i pokazywać palcami. Chciała uciec, ale okrążyli ją. Pomyślała, że może powinna przeprosić? Przeprosić za wygraną walkę? Ale budzący się smok wewnątrz niej nie pozwolił na to. Przecież nie mam za co przepraszać. Nie będę, myślała. Zaczęła myśleć, że oni wiedzą, że wygrała dzięki pomocy. Może to było oszustwo i to nie było tak naprawdę jej zasługa. Tylko duchy przodków pchnęły jej rękę, bo gdzie jest teraz ten smok, kiedy jestem w potrzebie? Następne kilka chwil jest jakby za mgłą. Rin wyciąga prosząco rękę do chłopaków, którzy podeszli już tak bardzo blisko. Zapłacisz za to. Zapłacisz za to, że wyszedłem na głupca. Słyszała od jednego z nich. W pewnym momencie zobaczyła lukę między dwojgiem i bez chwili zawahania ruszyła ku wolności. Przebiła się i popędziła przez dziedziniec. Oni ruszyli za nią, krzycząc coś w gniewie. Udało się schować za rogiem, potem kucnąć za śmietnik. Oby mnie nie zobaczyli, myślała. Przebiegli obok, ale jeden się zatrzymał. Popatrzył na śmietnik tak, jakby słyszał jej walące serce. Dlaczego się chować? Jesteś lepsza niż te wieśniaki, pomyślała. Wstań i pokaż im, kim jesteś. Ale Rin nie wstaje. Kuca za śmietnikiem i chce, żeby smok zasnął. Wrócił, skąd przyszedł.
Chłopiec jej nie zauważył. Pobiegł za resztą, a Rin z opuszczoną głową wstaje i powoli udaje się do domu. Lecz podczas drogi smok ją strofuje i upomina za akt tchórzostwa, jakiego się dopuściła. Upomina, że jesteś kimś więcej niż jej oprawcy i nie powinna się tak dawać traktować, że nie może się chować, tylko stawać do walki, a duchy przodków jej zawsze pomogą. Może powinna? Powinna stanąć do walki? Pokonać? Rozedrzeć na strzępy? Rozedrzeć na strzępy? Skąd to się wzięło w mojej głowie? Takie mroczne myśli. Ale zanim zdążyła się nad tym zastanowić, usłyszała krzyk. To znowu oni. Oprawcy znów zaczęli wszystko od początku. Wyzwiska, pokazywanie palcami, przekleństwa. Nie biegnie, nie odwraca się, nie odpowiada, bo wie, co nadchodzi. Ale jej już to nie obchodzi. Smok mówi jej, że wszystko będzie dobrze tym razem. Chłopcy rzucają w nią śmieciami, wyzywają. Sprzątaczka Yamaoka, sprzątaczka Yamaoka, sprzątaczka Yamaoka. Rin wie, co nadchodzi. Jej oprawcy znów spychają ją na ziemię, wyzywają i ubliżają jej. Kopią i biją, ale tym razem będzie inaczej. Nie podda się bólowi, tylko niczym jej przodkowie wykorzysta go. Nakarmi nim smoka, a jej oprawcy poczują jego szpony i kły. Poczują jej gniew i nauczą się, że ona jest Yamaoka. Rin krzyczy i podnosi Shinai, który upadł obok niej. Czuje, jakby smok chciał ją rozerwać od środka i wyskoczyć na zewnątrz. Gniew Rin nadaje mocy każdemu kolejnemu uderzeniu. Czuje metaliczny smak w ustach. Krew jest w jej ustach, na jej twarzy i ubraniu. Wszyscy chłopcy leżą na ziemi, a ona stoi nad nimi zwycięsko i czuje się jak jej wojowniczy przodkowie, którzy nie bali się przelać krwi. Czuje ich spojrzenia. Są z niej dumni. Przyniosła chlubę rodowi Yamaoka. Smok znów zasypia. Minęło kilka lat. Rin uczęszcza do prywatnej prestiżowej uczelni Takamatsu. Na uczelni Rin miała przeciętne wyniki. Opłaty za studia nadszarpnęły rodzinne finanse, które i tak nie miały się zbyt dobrze. A na dodatek matka Rin zachorowała w tym samym czasie. Rachunki zaczęły się piętrzyć. Kolejny cios przyszedł, gdy rodzinna posiadłość zaczęła się rozsypywać, gdyż ojca Rin nie było stać na ciągłe jej odrestaurowywanie. Z drugiej strony nawet nie myślał o jej opuszczeniu. Ojciec Rin za resztki pieniędzy, a potem i na kredyt łatał kawałek po kawałku pękające ściany i sufit, aby móc nadal mieszkać w niegdyś pięknej rodzinnej posiadłości. Rin czuła, że dom Yamaoka jest odzierany ze swojej rodowej dumy, a przodkowie wewnątrz niej czują oto gniew. Ojciec Rin popada w coraz większe długi. Starał się to nadrobić, pracując na dwa etaty i prosząc swojego szefa o awans. Rin zaczęła pracować na pół etatu w restauracji, żeby tylko pomóc.
Niestety dług się tylko powiększał. Mimo wszystko matka Rin zawsze znajdowała sposób, aby ją pocieszyć. Pewnego dnia podarowała jej srebrny pierścionek z wygrawerowanym napisem „Dla mojej najukochańszej córki”, co sprawiło jej dużej radości, a patrzenie na niego przynosiło ukojenie. Ojciec Rin zaczął cierpieć na bezsenność. Nie tylko ze względu na stres i długi, ale także przez mroczny szept, który budził go w nocy. Te mroczne podszepty przypominały mu o bezsilności i popychały na granicę obłędu. Był wycieńczony. Nie chciał poddać się podszeptom, ale stawianie oporu było takie trudne. Ojciec Rin zdał się na ostateczność. Poprosił swojego szefa o spotkanie. Postanowił wytłumaczyć, jak wygląda jego krytyczna sytuacja, że potrzebuje podwyżki. Po chwili tłumaczenia jego słowa przerodziły się w błaganie. O chociażby premię, albo zaliczkę, albo chociażby wolne, cokolwiek. Jego szef odmówił. Firma, w której pracował, ostatnio miała problemy z wypuszczeniem wadliwej linii produkcyjnej, więc nie mogła sobie pozwolić na dodatkowe koszta albo pozwalanie pracownikom na wolne. Trzeba było też zrzucić na kogoś winę, a ojciec Rin nadawał się idealnie. Zwolnili go. Po 22 latach ciężkiej pracy. Tego samego wieczora Rin przyszła z pracy później niż zwykle. Klienci nie chcieli wyjść z restauracji i musiała jeszcze posprzątać. Kiedy była blisko domu, usłyszała krzyk matki i pobiegła szybko na górę. Kiedy weszła do pokoju rodziców, znalazła rozczłonkowane ciało swojej matki rozrzucone po całym pokoju. Cięcia czyste, wykonane czymś bardzo ostrym. Jednym cięciem, zapewne kataną. Odcięte piersi odsłaniały mostek i klatkę piersiową, które były zmiażdżone, jakby ktoś chciał dostać się do środka. Rin chciała zwymiotować. Nagle Rin usłyszała miecz przecinający powietrze i odruchowo zasłoniła się rękoma. Ból połączony z szokowaniem przelały się przez nią. Ojciec stał z kataną i stoickim spokojem, kamienną twarzą, gotowy do zadania następnego uderzenia. Rin krzyczała przez łzy, żeby przestał. Błagała, ale on uderzył w drugą rękę. Rin upadła na szkło. Rin upadła na szkło, opierając się o ramę drzwi. Z całych sił starając się wstać i uciekać. Miecz przebił się przez ścianę kolejny raz, uderzając w rękę, tym razem odcinając ją kompletnie. Rin w agonii krzyczała i wiła się w korytarzu, ale czekał na nią tylko miecz ojca. Chwilę potem Rin, patrząc na swój rozcięty brzuch, z którego płynęły strugi ciemnej krwi, zerknęła raz jeszcze na ciało swojej ukochanej matki, tak okrutnie zabitej przez ojca chwilę wcześniej, co pozbawiło ją władzy w nogach. Wijąc się w szkle, starała się odsunąć, ale on chwycił ją za włosy i rzucił z piętra. Leżąc na rozbitym szkle, konająca, słyszała jego głośne kroki. Schodził na dół, do niej.
Ale ona nie myślała już o uciekaniu, czy o strachu. Jej myśli były tylko o zemście. Na nim. On musi zapłacić. Ktoś go musi powstrzymać. Nie ujdzie mu to na sucho. Krztusząc się krwią, połknęła kawałki szkła, które pocięły jej jeszcze gardło, ale już to jej nie interesowało. On za to zapłaci. Jeszcze raz pomyślała i zobaczyła czarną mgłę dookoła jej ciała. Jeszcze nie. Muszę go zabić. Rin pomyślała, że umiera, ale nagle usłyszała szept, obietnicę zemsty za krew i pakt został zawarty, a Rin zamknęła powoli oczy. Entity przekształciła Rin w swoim wymiarze w ducha zemsty, o wyglądzie takim, jak miała w momencie śmierci. Pocięta przez swojego ojca i szkło. Każda z ran nadal obecna na jej ciele, a kończyny odseparowane, jak to się stało w dniu jej śmierci. Miecz, który dzierży w dłoni, to ten sam, który odziedziczyć miała po przodkach, lecz jest on teraz popękany i rozwalony na kawałki. Tworzy ona go na nowo, tylko w chwili ataku.